Czy tam Galora, jak już tam wolicie się przywitać, bo Galora zagościło na moich streamach jako powitanie. Dalszy ciąg przygód zagrajmy w Pokemon Sword na konsoli Nintendo Switch. Jak tutaj widzicie, mamy ekran tytułowy i nie ma co czekać, bo nasza liderka drugiej sali, w sumie ona na nas czeka, pod latarnią morską, gdzie właśnie już jestem. Ci, co oglądali, widzieli moją wizytę w centrum Pokémon w Londynie. Tam zrobiliśmy wersję demo. Graliśmy w wersję demo. Czemu ci się, Hiko, psuje ten green screen? Przecież masz to ustawione. Zacząłeś nagrywanie odcinka, a tu takie rzeczy się odwalają. Tak nie może być. Tak ma zostać. Ma być taki idealny screen do końca. Tak bym wyglądał, gdybym nie miał tego pierścienia. A tak, jak jest pierścień na światło. To chyba się doświetlę na maksa, już trudno. Okej. Jeszcze tylko jakbyście mi napisali, czy dobrze słychać dźwięk na czacie, to byłbym wam wdzięczny. Także Galora, Galora. Ty musisz być nowym... Ty musisz być nowym uczestnikiem wyzwania Gym Challenge, racja? Skąd wiesz? Czy nie zostałeś polecony przez Leona? Musi być coś tutaj. Aha, nie wiem. Zminimalizuję. Stres jest genialnie. Tak, musisz mi jeszcze kilka rzeczy wytłumaczyć. Dostałem kartę ligową od Nessy, czyli tutaj zbieramy tak jakby karty wszystkich trenerów Pokémon. Coś w stylu kart piłkarskich ze sportowcami. Właśnie można zbierać takie karty. A ja pokażę wam moją kartę trenera dla tych, co uważnie oglądają odcinki. Tu jest moja karta z kodem. Możecie pobrać sobie moją kartę za darmo. Przypomnę jeszcze, żebyście zasubskrybowali mój kanał, będzie mi miło. E, tak wyglądała moja karta, a to jest mój kod. Po wpisaniu tego kodu właśnie tam na górze Receive Card dostaniecie moją kartę trenera do swoich gier Pokemon Sword i Shield. Także taki jest kod. On się tam zmienia co kilka dni, także kto pierwszy, ten lepszy.
I teraz odwiedziliśmy ją pod latarnią, ale ta latarnia jest zamknięta. Nie wiem dlaczego, zobaczcie. Nie można tu wejść po schodach ani po boku, a tam na górze ukrywa się koleś z Wingulem. Ja to dopiero teraz zauważyłem. Zobaczcie, tu gościu stoi z Wingulem, ewidentnie. Także chodźmy stąd. Zobaczmy, jaką... Dobra, chodźmy stąd. Zobaczmy, jaką niespodziankę przygotowała nam Nessa w swojej wodnej sali. Tylko czy ja mam swoje Pokemony uleczone? Tak wygląda moja drużyna. Jajko. To jest Owczak. To jest Ptok. To jest Rubik. To jest Małpek i to jest Toksyl. Także przydałoby się zmienić kolejność tych Pokemonów. Tutaj roślinny i robak da sobie radę bez problemu. Damy tylko jeszcze do zboostowania Pokemonom. Czekajcie, jeszcze raz to powiem. Ten świecący srebrny proszek boostuje robacze typy ataków Pokemonów, także Rubik niech go dostanie. I jeszcze możemy dać... Czy tak mikro mi szumi? Czy mi się wydaje? Bo ja niby mam włączone e, odszumianie. <sighs> Dobra. Skoro nie szumi, to nie. Mamy tutaj Exp Candy jeszcze. Możemy je dać naszym Pokemonom, dzięki czemu zdobędą szybciej poziom, ale ja tego chyba nie będę teraz robił. Mamy aż sto candy na X S. Zobaczmy, co się stanie, kiedy damy trzydzieści. To jest trzy tysiące punktów doświadczenia. Ło! To naprawdę sporo.
To dajmy na maksa. Lol. Ale szybko zdobył tego expa. Jeszcze się nauczył ataku Slam. Atak Slam zadaje zaś osiemdziesiąt punktów obrażeń. To będzie lepsze to niż double hit. Dobra, a resztę bonusów zostawię sobie na później. Shadow Balla może poznać Rubik. Mm. Magiczny liść jest średni. Leaf Blade'a się nie może nauczyć. Myślałem, że to szkoda. Siemka, siemka. Dobra. Zobaczymy, co nam się wykluje z tego jajka potem. Także e, idziemy do sali prosto. I możemy tutaj kupić w sklepie różne rzeczy. Zobaczmy, jakie mamy ubrania i stroje najpierw. E, strój ducha, lodowy uniform, robaczy, psychiczny, elektryczny, latający, normalny, trujący. Mm, te uniformy lepiej wyglądam w tym stroju. No, zmień się sceną. Ojejku, teraz będzie cykać, zmieniać się. Nie, ja wolę swój strój, taki jak teraz mam. Tylko czapka się nie zgadza, ale czapka to jest taki szczegół. Także zobaczmy, co my tu mamy. Tu mamy gościa z numerem sto trzy na plecach. To jest nasz robaczek, którego ewoluowaliśmy. Podejdźmy do gościa z Pokebolem. On ma dla nas jakieś zawsze niespodzianki fajne. Dostałem Lurebola, wow! Lureball jest Pokebolem, który jest dobry do łapania Pokemonów, które złowimy z wędki. Kto pamięta Pokémon Johto, Pokémon Silver, Pokémon Gold, Pokémon Crystal, tam mieliśmy właśnie Lurebally. Tam mieliśmy właśnie Lurebole do łapania różnego rodzaju Pokémonów. Jeszcze tutaj w sklepie zobaczmy, co możemy kupić. Może jakieś fajne, ekskluzywne Pokebole? Niestety nie. Ale za to dużo... W plecaku mam dwieście dwadzieścia sześć Pokeboli, więc chyba nie. Ich mam szesnaście, to może kupię dziesięć na zapas.
I sprzedamy trochę rzeczy. Stardusta sprzedamy, Nugget sprzedamy i duże perły. Także pieniążki do kompletu. Teraz jesteśmy gotowi na stoczenie pojedynku z drugą liderką sali Pokémon w regionie Galar. W regionie Galar. Także już tutaj się przebraliśmy. Jesteśmy gotowi do rozpoczęcia pojedynku. Wchodzimy na stadion już teraz. I teraz znany moment z wersji demo, w którą grałem. Tu musimy przestawiać te wodne rury, żeby te wodospady, ta woda, która spływa, odblokowała nam drogę. Ale pamiętajmy, że zmieniając tor wody w jednym miejscu, zmieniamy również tor wody w drugim miejscu. Także to jest taka zagadka, gdzie musimy przyciski naciskać. Ja stoczę ze wszystkimi pojedynkami. Ja stoczę... Ja stoczę... <coughs> Kurde. Ja stoczę teraz ze wszystkimi trenerami pojedynki, także nie boję się wyzwań. Pierwsza stoczyła do walki. Jesteśmy na stadionie Hulbury i walczymy z Julią. Julia, co tam? Masz Tympola. Tympol jest fajnym wodnym Pokemonem z piątej generacji. I nasz małpek tutaj przekozaczył, bo ma trzydziesty poziom. Te cukierki pojadł i teraz dosłownie, zobaczcie, jaki kozak na hita zdejmuje wszystkie Pokemony. Julia pokonana na hita, nie wierzy. Nie wierzy w to, co się stało. Dobrze. Tu mamy zamkniętą trasę. Naciskamy czerwony przycisk i czerwona woda się przesunęła. Zobaczmy, czy tutaj nam też coś odblokowało. Nie. Tu mamy tylko niebieską i musimy tam przejść dalej, żeby nacisnąć żółty przycisk. Także oglądając ten, oglądając ten, oglądając ten gameplay od razu dostajecie rozwiązanie, jakbyście nie wiedzieli, jak tutaj wszystkie te przyciski ponaciskać. Tu mamy przejście, także przejdziemy, zawalczymy z nią i naciśniemy zaraz żółty przycisk. Ona nam tłumaczy, że naciskając przyciski na wodzie, yy, musimy zrobić to w odpowiedniej kolejności. Także tutaj head head. Proszę bardzo, jakie Pokemony masz dla mnie? Krabi? A ja cię małpkiem rozwalę. Zobacz, mój małpek potrafi burzę liści, a ty? Pięknie.
Ma Corphisha, ale my tutaj zostajemy naszym roślinnym, to wszystko będzie idealnie. No i również Małpek używa tutaj burzy liści. Jest to super efektywny cios, wszedł również na hita. Bye bye Corphish. Teraz przyciskamy żółty i się zmienił całkowicie tor. A jak naciśniemy czerwony, to patrzcie na to. Teraz nam się odblokowuje tam na górze. I możemy przejść dalej. Dopiero na samym końcu możemy tutaj dostać się na górę do naszej liderki sali. Dlatego musimy teraz przejść tutaj w lewo. I mamy niebieski przycisk i czerwony przycisk. Także zawalczmy z nią. Zaskoczyłem ją. Jak udało ci się tutaj dotrzeć? No widzicie, ja po prostu wiem, gdzie pozmieniać wszystkie przełączniki. Maramorajda, także Pokémon z drugiej generacji. A ja teraz wybieram małpka. I proszę bardzo, burza liści nadchodzi. Tutaj również super efektywny atak. I Pokémony po raz kolejny zdobywają punkty doświadczenia. Ja tutaj nie zmieniam, mimo że to jest Shuttle, to mimo wszystko zostaję przy swoim wyborze roślinnego startera, który ma wszystkie super efektywne ataki i tutaj radzi sobie bez żadnych problemów w tym pojedynku. Shuttle pokonany, niestety. Dostałem znowu dwa tysiące szesnaście hajsów za wygraną. I tutaj musimy nacisnąć ten przycisk. Otworzy nam się dostęp do niebieskiego, do niebieskiego przycisku. I naciskamy i otwiera nam się całe przejście do naszej sali. Eee, tu mamy jeszcze jedną. Eee, źle to zrobiłem, czekajcie. Bo żółty przycisk muszę nacisnąć później, także teraz jeszcze nie. O! Jajko się wykluwa. Co to będzie? Ja nie pamiętam, jakie Pokémony zostawiłem w Daycare Center. Co to będzie za jajko? Jumper, no tak, Jumpera zostawiłem do ekspienia. Także Jumpera mam jednego na oddanie. E, ten niech zostanie. I musimy się wrócić zaraz do Daycare Center, żeby po prostu wyleczyć nasze Pokémony. Musimy się wrócić po prostu do Daycare Center, żeby po prostu odebrać nasze Pokémony, nie wyleczyć.
I to jest ten moment, w którym się zawsze zgubiłem. I tak samo błądziłem wtedy w centrum Pokémon, że nie wiedziałem, którędy mam przejść. No bez przesady. To trzeba zrobić w ten sposób chyba. Nie? Nie, zdecydowanie nie. Idę się pociąć. Jak mogłem tego nie zauważyć, że tu jest przejście po prostu. To jest po prostu Hiko, jesteś ślepy. O nie. Misja wykonana. Teraz będziemy mogli stoczyć pojedynek. Fajne to logo. I teraz wracamy się. Żartuję, nie chcę wracać. Oczywiście, że idziemy. Wyzwanie na nas czeka. Świetnie. Świetnie to wygląda. Animacja dosłownie jak z mecza sportowego. O, jestem Nessa. Myślę, że moje Pokemony zdążą cię utopić. No, nieprawda, bo ja mam roślinnego Pokemona, a on jest super efektywny na twoje wodne typy, także zobaczysz, kto tu jest mistrzem. Czas zmierzyć się z liderką sali Nessą, która ma jako pierwszego Pokemona Goldina. A ja mam Jumpera, o nie, on ma pierwszy level, ja mam... Wiecie dlaczego? Bo ja go wyklułem i on się pojawił teraz jako mój pierwszy Pokemon. Tak nie może być. Biedny Jumper, muszę cię szybko zmienić.
To, to by była masakra dla niego. Pierwszy level kontra dwadzieścia razy silniejszy od niego. Ataku rogiem używa, także dostaje trochę obrażeń. Nie było to za dużo. Mam możliwość użycia ataku z Dynamaxem, ale tego nie będę robił. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Super efektywny cios. Jestem ciekaw, czy będę musiał używać Dynamaxa podczas tej walki, czy nie. Jumper dostał tysiąc punktów doświadczenia, od razu dziesiąty level. Ech, nieźle. A dlaczego dostał tysiąc? Dlatego, że brał udział w walce. A takie Pokemony, które biorą udział w walce, mają więcej punktów doświadczenia. Dlatego ja dam jeszcze raz Jumpera, żeby też dostał za udział aktywny w walce. Uuu, Arrokuda! Tego Pokemona widzieliśmy chyba wtedy, jak próbowałem łowić ryby, prawda? To jest właśnie ten Pokemon, którego nie mogliśmy dosięgnąć, bo on był za daleko na początku etapu naszej rozgrywki w Zagrajmy w Pokemon Sword na konsoli Nintendo Switch. Arrokuda używa gryzienia, a my użyjemy burzy liści. Dopiero w następnym etapie użyjemy Dynamax, żeby po prostu mieć większe szanse na wygraną. Dopóki przeciwnik nie używa Dynamax, my też nie musimy. Jumper dostał pięćset punktów doświadczenia, widzicie? E, to jest dla niego świetna okazja, żeby zdobyć tutaj punkty doświadczenia. A ja bym chciał też dać punkty doświadczenia Toxelowi. Toxel niech też tutaj się przysłuży w walce. Ostatni Pokémon. Zobaczmy, zostawiła najlepsze na koniec. To jest Drendo. To jest ewolucja tego żółwia na pewno. I on ma specjalną formę Dynamax, a ja chcę zobaczyć, jaką formę Dynamax będzie miał Toxel i czy poradzi sobie w tym trudnym wyzwaniu, bo on ma elektryczność, czyli te teoretycznie super efektywny atak to powinien być dla niego, ale Dynamax tej liderki sali może być naprawdę interesujący. O ja, cały stadion Drendo. Dredno znaczy się. Bardzo podobne do drewna. Zaczynają się okrzyki na stadionie kibiców, ale to nie koniec. Ja również używam Dynamaxa i jedziemy z tematem. Proszę bardzo. Tak wygląda gigantyczna wersja tego Pokemona. Czyż nie jest on cudowny?
Tutaj punkty życia również mu wzrosły, nie tylko jego rozmiar. I kto tutaj ma pierwszy atak? Pierwszy atak należy do przeciwnika. Oj, i mnie zmiótł z powierzchni ziemi. Dosłownie. Zobaczcie ile, zobaczcie ile życia mu zostało. To było niewiele. Teraz Max Lightning wchodzi. Tutaj niby super efektywny cios, ale mimo wszystko ja nie mam takiego wysokiego poziomu. Ten Pokémon ma dopiero dwudziesty pierwszy poziom, a ja mam... A on ma... Ten Pokémon ma dopiero dwudziesty pierwszy poziom, a on ma dwudziesty czwarty. W tym wypadku ja muszę zmienić Pokémona. Na kogo zmienimy? Małpek jeszcze nie brał udziału w tej walce. Niech Rubik zdobędzie trochę Pokémonów. E, <laughs> niech Rubik zdobędzie trochę punktów doświadczenia. Także wystawiliśmy go do walki. I teraz Nessa szykuje dla nas niespodziankę. O nie, jakiś Max Geyser, co to jest? Dosłownie dziewięć H P mi zostało. To jest przesada. Jak tak można? Jeszcze dodatkowo deszcz zaczął padać. Eee, teraz nie wiem, kogo użyć. Czy używać tego ataku Pokemona, czy po prostu użyć zmiany Pokemona. Zróbmy w takim razie, że użyję Confusion, jeśli tylko uda mi się zacząć, ale nie udało mi się. <laughs> Czyli mnie wykończył. Eee. Także Rubik tutaj pada. To użyjmy naszego małpka. Małpek tutaj sobie poradzi zdecydowanie w tej walce. Dynamax mu się skończył. Także nasz słynny atak kijkiem, ale użył ataku. I tutaj zobaczmy, ile życia zabrało. pięćdziesiąt cztery zostało. To nie tak źle, jeszcze defensywa nam spadła. I tutaj atak kijkiem. Super efektywny. Pięknie. Mamy to zrobione. Zdobyliśmy odznakę. Ile Yamper zdobył, ile Toxel. To jest dopiero ilość punktów doświadczenia. Kolejne poziomy i zwycięstwo na drodze do zostania mistrzem regionu Galar. Nie może w to uwierzyć, że przegrała trzy tysiące hajsów. Jak to się stało? Wow, teraz po twojej walce dopiero to zrozumiałam. Masz niesamowitą moc, żebyś mógł zostać mistrzem Pokémon.
Twoje Pokemony są tak silne, że zasługują na odznakę. Dziękuję ci za walkę. I mamy kolejną część do naszego medalu z odznakami. Zbieramy dalej. I dodatkowo mogę łapać Pokemony do trzydziestego levela. Będą nas słuchać i wykonywać naszych rozkazów. Nie tak jak w przypadku <laughs> Charizarda Asha, znanego nam z anime, kiedy to Ash chciał, żeby Charizard coś zrobił, a on go po prostu nie słuchał. Dodatkowo dostaliśmy T M trzydzieści sześć Whirlpool. Możemy używać również wodnego uniformu, także jeśli byśmy się chcieli przebrać, mamy taką możliwość. Dobra, zobaczmy, kto czeka na nas po wyjściu z sali. Oleana, hmm, witaj. Czy zapomniałeś wziąć mojej karty? Weź ją proszę. Będziesz mógł ją dodać do siebie do albumu, do kolekcji. Dziękuję. W takim razie już jesteśmy w restauracji i po kolacji i nie pozwól, żeby na nas czekał chairman prowadzący właśnie tutaj ligę, ten gwiazdor. Także szybko chodźmy zobaczyć, co tam mm, oni kombinują, bo w poprzednim odcinku tłum ludzi stał przed restauracją i nie mogli go mm, <laughs> właśnie spotkać. Właśnie blokowali drogę i tak dalej. Jest nasz prowadzący, jest Rose, jest i Sonia. Także pyszna kolacja w gronie znajomych. I zobaczmy, co tutaj mają. Hulbury jest morskim miasteczkiem. Naturalnie musimy spróbować naszych przysmaków lokalnych. Tutaj wszystkie Wishing Stars pozwalają właśnie na wykonywanie Dynamax i można używać ich do wzmacniania energii dla naszych Pokemonów. Także tutaj profesor Magnolia musi pracować nad swoimi odkryciami różnego rodzaju i wierzę w to, że odblokowując sekrety na temat fenomenu Dynamax w historii, będziemy mogli zrobić więcej. Dobra, Hikomikos, może powiedz jeszcze coś o sobie. Powiem coś o sobie później. Czy możesz mi zrobić prośbę? Szukam więcej informacji na temat legend. Masz wodną odznakę, prawda? O, to nie mała, nie mała przygoda, żeby było, żeby pokonać Nessę. Weź w takim razie T M siedemdziesiąt dziewięć Retaliate. Także mamy tutaj kolejny T M-ek. Będziemy mogli nauczyć nowego ataku naszych Pokemonów. Także nie wiem, czy będziemy coś jeść w restauracji. Chyba nawet nie możemy. E, tutaj mamy jakieś owoce morza do kupienia. A po walce z liderem czeka na nas Hop. I tutaj mówi, że jest galarska kopalnia numer dwa. Kopalnia jest jeszcze jedna w Galarze? To ile oni tych kopalni mają, powiedzcie mi.
Myślałem, że tylko jedna kopalnia jest w regionie Galar. To w takim razie, zanim udamy się dalej, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Pokemon Sword i Shield na kanale Hikomikos. Alola albo Galora, jak tam wymyśliliście. <laughs> Cześć!